Here we go. It's tricky to rock around, to rock around. That's right, on time. It's tricky. It's tricky, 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 tricky. It's tricky to rock around, to rock around. That's right.
Ej, gdzie ja w ogóle jestem? Przecież to nie jest mój świat. Mój świat inaczej wyglądał. I czemu mam tylko połowę życia? A pewnie dlatego, że tu jest dirt. Dobra, zbiorę go. I trochę się tutaj rozejrzę. Popłynę w tą stronę, dajmy na to. Zobaczę, co tu jest. Ale tutaj jest mgły. A tu chyba jakiś budynek. No tak, budynek. Nie wiem, co on oznacza, jaką ma funkcję. Tutaj jest coś z wody. Jakieś dziwne drzewa tutaj są. A tu z wody to chyba fontanna jest. Tak, to jest fontanna. Dobra, tutaj następne budynki. Tutaj kobla widzę. Tu jakiś człowiek sobie na mnie patrzy. To mi wygląda jak jakaś wioska. Tak, no raczej to będzie wioska. Z tego co widzę, tu chyba ratusz jest. Chyba tak, chyba to ratusz będzie. Sprawdzę. Tu jakaś wioska. Tak, to będzie ratusz. Tu ich chyba totem, bo nie wiem, taki ładny widok z okna. Ale no widać, to będzie mój nowy świat, więc będę mógł sobie stworzyć jakiś nowy domek pewnie. No to może zbiorę trochę, nie wiem, drewna. Bo drewno zawsze się w sumie przyda. No, to idę. O, jakaś tabliczka. Co tu jest napisane? Witaj, przybyszu. Jestem władcą wioski nieustającej mgły. Ta wioska, w której teraz się znajdujesz, jest właśnie pod moją kontrolą. Jestem pewien, że obszedłeś już całą wioskę. Wiedz tylko, że drzewo, które teraz odwiedzasz, w ciągu trwania twojej misji odwiedzisz jeszcze nie raz. Póki co, jest to jedyny rodzaj kontaktu z tobą. Po każdym zadaniu, które ode mnie otrzymasz, masz czas na wyspanie się oraz na zrobienie przedmiotów potrzebnych do kolejnych zadań. Gdy już będziesz gotowy do drogi, przyjdź tutaj, a na tej tabliczce, którą właśnie teraz czytasz, będziesz otrzymywał nowe wskazówki oraz zadania. Teraz radzę ci się wybudować, zrobić sobie broń, zbroję, pochodnie i zebrać trochę jedzenia, a gdy skończysz to, przyjdź tutaj po kolejne zadanie. Radzę ci potraktować to serio, bo nie trafiłeś tutaj przypadkowo, a zapewniam cię, że zostaniesz tutaj dłużej niż możesz to sobie wyobrazić.
<laughs> Ciekawe. Zabrzmiało w miarę groźnie. No to będę musiał zebrać trochę drewna. Tak tutaj na tej tabliczce pisało, będę musiał sobie jakiś domek stworzyć. Bo jeżeli mam tutaj zostać na dłużej niż mi się wydaje, jak to tam było napisane, no to będę musiał mieć domek, nie da się ukryć. Trochę drzewa będzie trzeba ściąć. Ale tak teraz myśląc, to w czym ja tej wiosce mogę naprawdę pomóc? Że jestem normalnym człowiekiem. Nie mam żadnych supermocy ani w ogóle nic. Nie mam dobrego miecza, bo będę musiał sobie zrobić. Wydaje mi się, że zrobię chyba sobie drewniany miecz. No ale cóż, zobaczymy. No i dziwne jest to drzewo. Będę musiał sobie jakieś inne znaleźć, żeby ściąć. No, wydaje mi się, że jeszcze trochę tego drewna i będę się mógł zabrać już za domek. To chyba jakaś wieża strażnicza. Z tego co widzę. Dobra, to już będzie ostatnie drzewo, które będę ścinał. Wydaje mi się, że już mam wystarczająco drewna. Nie chcę robić zbytnio dużego domku, ale no taki, nie wiem, 5 na 5 wystarczy pewnie. Dobrze, już mam drewno. Tylko gdzie by tu sobie zrobić ten domek?
O, może tutaj. Tak, tu będzie wystarczająco. Sobie trochę dirta jeszcze zbiorę. A jednocześnie sobie przygotuję miejsce na domek. Tak. Dobra. Przerobię sobie drewno. Dobrze. No to wezmę się za budowanie. Dobra, a więc to jest mój domek, który właśnie sobie stworzyłem. Jak mówiłem, nie będzie on zbyt duży, ponieważ ma 5 na 5 wymiary. 5 na 5 na 6 dokładnie, bo wysokość w najwyższym punkcie jest 6 klocków. A przy okazji zdobyłem jeszcze trochę drewna, ponieważ to, co miałem, nie starczyło mi. Zrobiłem sobie skrzynię, craftboxa, łóżko, to zdobyłem trochę wełny. Trochę cobblestone'a zdobyłem, żeby zrobić sobie piecyk i zdobyłem trochę pochodni, żeby oświetlić dom. I jeszcze mam 30 w ekwipunku. Oprócz tego, jak widzicie, znalazłem sobie 6 mięs. No więc wydaje mi się, że jestem w miarę dobrze przygotowany na wyprawę, więc idę teraz przeczytać następną tabliczkę, która będzie na drzewie. No i napis się zmienił, a więc czytamy. Widzę, że zastosowałeś się do moich poleceń. Cieszy mnie to, ponieważ wiem, że wziąłeś to na poważnie. Teraz wiem, że mogę na ciebie liczyć, więc do rzeczy. Twoim pierwszym zadaniem będzie przejście do jaskini, która znajduje się na zachód stąd. Dostaliśmy powiadomienie, że kilku z naszych górników zostało tam zabitych, a ich ciała zostały skonsumowane przez obecne tam bestie. Twoim zadaniem będzie oczyszczenie tej jaskini z wrogów, a następnie dobrze ją rozświetlić, aby nie było żadnych niespodzianek w przyszłości. Twoją nagrodą będzie możliwość wydobycia wszystkich surowców, jakie tylko napotkasz na swojej drodze. A więc bierz się czym prędzej do pracy. Czekam na rezultaty. Dobra, przeczytaliśmy już tabliczkę z moją pierwszą misją. Muszę udać się do kopalni, która znajduje się na zachód. Myślałem też, że wezmę ze sobą kilof, najlepiej kamienny, bo mogę znaleźć jakieś surowce do wykopania. Dobrze, już wziąłem kilof i mieliśmy iść na zachód. Wydaje mi się, że zachód będzie w tą stronę. Tu nawet jacyś strażnicy widzę stoją. Pewnie kopalnia jest blisko. O, tu chyba coś jest. O tak, to jest kopalnia. No, kopalnia. Już nawet oświetlona. Chyba tylko z początku będzie oświetlona, tak mi się wydaje.
Może to są pozostałości po tych górnikach. No ale cóż. Chyba będę musiał tu zejść. Nie wiem. Nie, tutaj akurat nic nie ma. No jeżeli nie tutaj, to... O, tam widzę lawę i jest żelazo. Tu jeszcze się rozejrzę, postawię sobie pochodnie. O, tu jest węgiel, a tu jest żelazo. Dobrze, wziąłem kilof. Będę już miał przynajmniej żelazo na zrobienie zbroi. O, tu też widzę. Jest żelazo. Jeden klocek żelaza. Ale na pewno jest więcej węgla. Tak, węgla jest dużo więcej. Mam tylko nadzieję, że ten kilof mi się nie skończy, bo nie wziąłem innego na zmianę. Niestety. Ale wydaje mi się, że tu nie będzie aż tylu surowców, żeby skończył mi się kilof. Dobra. Tu jest drabina, dobra. Sprawdźmy, co jest tutaj. Tu nie było nic. Tu jakiś korytarz nie jest dokończony. Dobrze, czyli byśmy musieli teraz zejść tutaj na dół. No, piórka. Dobra, podpłyniemy sobie wyżej. Podpłyniemy, podpłyniemy. I żelazo tylko widzę. Jakiś potok. Lawa tu jest. Żelazo. Dobrze. Już mam 9 klocków żelaza. Tak, tutaj też jest trochę ciemno. No i się zaczęło. No, nasza pierwsza walka. Trochę mało życia mam, powiem szczerze.
To chyba jeden ich oddział. Dobrze, może sobie trochę rozświetlę. O, żelazo znalazłem. No i muszę się najeść, szczerze mówiąc. Ponieważ tu może być jeszcze nie jeden taki oddział. Może wyskoczyli na mnie. Dobra, póki co biorę żelazo. No tu już nie ma nic, ale wezmę jedną pochodnię. Jedna się przyda tylko. Dobra, tu następną położę. I oj, oj, oj. Tutaj też będzie ostro. Dobra, węgiel najpierw. Jeszcze widzimy, że tam jest drabina w dół, także będziemy musieli jeszcze zejść jeden poziom niżej. Tam pewnie też będą nasi koledzy. Skąd tyle węgla? No i kilof już w połowie wysiada. Słyszałem jeszcze tutaj te same odgłosy, co przed chwilą, gdy tak na mnie wyskoczyli. To w ogóle jakieś echo jest tej jaskini. Żelaza to już nie ma z tej strony. Tu widzę, że jest dobrze oświetlone wejście. Oj, tu jest jeszcze węgiel. To może najpierw wezmę to żelazo. I dopiero później, jak już będę wracał, wezmę węgiel. Może mi kilofa nie starczyć. A żelazo, no nie ukrywajmy, jest dużo ważniejsze od węgla. Będziemy musieli się wspomóc trochę. Dobrze. Sprawdźmy, co tam jest. O, jedna pochodnia.